Wicemarszałek województwa Zuzanna Donath-Kasiura. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Na wczoraj, kiedy umawialiśmy się na rozmowę, jeszcze sytuacja nie była klarowna. Dzisiaj już chyba możemy powiedzieć, że no jest sukces negocjacyjny, jeżeli chodzi o sytuację w szpitalu wojewódzkim.
Myślę, że nie chodzi tu o sukces negocjacyjny, tylko chodzi o konsekwentną politykę. Tak jak obiecywaliśmy, oddział chirurgii ogólnej, którego funkcjonowanie ze względu na to, iż 6 lekarzy z dnia na dzień, a właściwie w połowie dnia złożyło wypowiedzenia w trybie natychmiastowym, został tymczasowo zawieszony, ale już od poniedziałku uruchamiamy z nowym ordynatorem przyjęcia na razie planowe, a kolejno, myślę, będziemy już wracać do takiego pełnego działania. Tutaj ogromne słowa podziękowania dla właściwie wszystkich dyrektorów szpitali na terenie całego województwa, bo oddział, który był zawieszony, to jeden z 15 oddziałów chirurgii ogólnej na najniższym poziomie referencyjnym, ale jednak w mieście Opolu. Tutaj wiadomo, iż ze względu na ilość mieszkańców ta pomoc jest bardzo potrzebna. Tutaj bardzo duże słowa podziękowania szczególnie dla dyrekcji wszystkich pracowników Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego, ale również Szpital MSWiA, Szpital Wojskowy, Opolskie Ratownictwo Medyczne i wszystkie szpitale dookoła, dlatego że w momencie, gdy dowiedzieli się o naszej trudnej sytuacji, tak zaplanowali swoją działalność, aby mieli miejsce na przyjmowanie pacjentów w trybie nagłym.
No, z punktu widzenia pacjentów, pani marszałek, no taka sytuacja, że z dnia na dzień grupa lekarzy ogłasza, że no właściwie kończą pracę, idą sobie, prawda? No to nie jest sytuacja komfortowa. Czy pani przewiduje, że w najbliższej przyszłości takie rzeczy się będą zdarzały? Bo słyszymy, że jest po prostu mało lekarzy, pieniądze może by się nawet i znalazły.
To, że jest mało lekarzy, to wiemy nie od wczoraj. Cały czas mamy najniższy wskaźnik lekarzy w przeliczeniu na 10 tysięcy mieszkańców, to około 28 lekarza. Takie województwo mazowieckie ma jeszcze raz tyle lekarzy do dyspozycji. To jest jeden problem, ale powiem tak, widzę nie tylko światełko w tunelu, ale jestem przekonana, że za kilka lat już nie będziemy mieli tego problemu ze względu na konsekwentną politykę. I tutaj myślę, że trzeba powiedzieć całego województwa, dlatego że to, że 7 lat temu udało się uruchomić Wydział Medyczny na Uniwersytecie Opolskim, było zasługą naprawdę wielu osób, ale również wielu firm, wielu pojedynczych osób, bo to był nie tylko wysiłek organizacyjny, aby udało się umożliwić założenie tego wydziału, ale również potrzeba było środków finansowych i tutaj zarówno firmy, jak i osoby prywatne, jak i jednostki samorządu terytorialnego składały się, aby ten wydział utworzyć. To, że on funkcjonuje i to funkcjonuje na bardzo dobrym poziomie, świadczą wyniki chociażby egzaminu lekarskiego, popularnie zwanego lekiem, gdzie po raz drugi już, powiem tak, nasi studenci osiągnęli czwarte miejsce w skali całego kraju. Także myślę, że wszyscy możemy być z nich dumni. Ja bardzo się cieszę z ich aktywności, nie tylko w takich organizacjach studenckich, które skupione są na rozwoju osobistym czy rozwoju zainteresowań, ale cieszy mnie to, że angażują się bardzo studentki i studenci medycyny w taką edukację prozdrowotną, jak chociażby teraz w czasie Piastonali, gdzie z naszą pomocą uruchomili projekt zwany tramwajem, zwanym pożądaniem, czyli wypożyczyli angielski autobus. Jeżdżą od wczoraj po mieście Opolu, za darmo przewożą mieszkańców, szczególnie młode osoby, i edukują w kwestiach związanych z edukacją seksualną.
Pani marszałek, ale jest jeszcze kwestia tego, że oczywiście mamy wydział lekarski. Pytanie jest tylko takie, ilu z tych młodych lekarzy zostanie u nas?
Ja jestem przekonana, że jeżeli mamy na każdym z roku około 100, ponad 100 osób, to połowa zostanie. Ale my jako samorząd województwa również nie zostawiamy tego przypadkowi. Ufundowaliśmy już kilka lat temu specjalny program stypendiów dedykowanych właśnie studentkom i studentom medycyny, tak aby przyciągnąć ich do naszego regionu i zmotywować, żeby u nas zostali. Obecnie 80 osób takie stypendia pobiera. To są stypendia, myślę, że w dobrej wysokości, bo 2000 miesięcznie przez 2000 zł co miesiąc przez 9 miesięcy w skali całego roku. To myślę duży zastrzyk finansowy. A to, co muszą zrobić studenci, to po prostu odpracować czas pobierania stypendium na terenie naszego województwa, w jednostce medycznej, która ma kontrakt z NFZ-em. Myślę, że bardzo jasne zasady.
No oczywiście z punktu widzenia województwa pewnie kosztowne, no ale dzisiaj chyba nie da się bez takich dużych nakładów na służbę zdrowia funkcjonować, bo tutaj w szpitalu wojewódzkim, przypomnijmy, no też poszło o pieniądze.
Pieniądze i czas pracy, bo gdyby chodziło tylko o pieniądze, to myślę, że nie byłoby problemu. Chodziło o to, że chirurdzy chcieli otrzymywać, myślę, że bardzo, bardzo wysoką stawkę 200 zł za godzinę, bez względu na ilość godzin spędzanych na dyżurach, bez względu na ilość dyżurów. A na to niestety szpital nie mógł sobie pozwolić i ja to rozumiem, bo myślę, że nas też jako społeczeństwo na to po prostu nie stać. Pacjenci, którzy są w szpitalach, oni nie są na pojedyncze godziny, konieczne jest również zapewnienie ciągłości ich leczenia. Także powiem tak, myślę, że powinniśmy koncentrować się na tym, co mamy dobrego. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, że udało się bardzo szybko znaleźć osobę, która właściwie jest już ordynatorem, to doktor Szymkowicz, który notabene pracował w tym szpitalu, ale odszedł i teraz wrócił do niego. On kompletuje zespół. Mamy fantastycznych lekarzy, którzy chcą się rozwijać i chcą pracować i myślę, że to jest ważne, abyśmy pokazywali takie dobre przykłady. Ja jestem dumna też ze Szpitala Wojewódzkiego. Mamy tam jedyny w całym województwie oddział hematologii. Przygotowujemy się do tego, żeby być ośrodkiem transplantologii. A sąsiad, czyli Opolskie Centrum Onkologii, to jednostka, która leczy na światowym poziomie, bo przypomnę, trwa tam konferencja poświęcona leczeniu endometriozy. Choroba, o której tak naprawdę dopiero od niedawna mówimy, a dotyka około 2 miliony kobiet. Jesteśmy jedynym szpitalem, w którym leczymy w ramach kontraktu z NFZ-em, mimo że on, powiem tak, nie jest dobrze wyceniony. Ale to jest też jeden z problemów funkcjonowania szpitali, bo mamy z jednej strony organ prowadzący, który ja reprezentuję, z drugiej strony wytyczne ministerstwa, kontrakty z NFZ-em, ale te kontrakty też są w taki sposób układane, jak je wycenia Agencja Oceny Technologii Medycznej i Taryfikacji. W związku z tym wiele różnych czynników, które trzeba, myślę, że w wielu obszarach trochę na nowo poukładać.
Mhm. No, w poprzedniej kadencji samorządu samorząd województwa ponosił dosyć duże nakłady, jeżeli chodzi właśnie o wzmacnianie tej bazy materiałowej służby zdrowia w naszym regionie. Jak wyglądają plany na te kolejne lata?
Aby móc inwestować środki europejskie w szpitale, mamy tutaj linię demarkacyjną, ale pewne rzeczy będą mogły być wykonywane. Natomiast niestety za czasów poprzedniego wojewody został uchwalony plan transformacji, który był teoretycznie był konsultowany, ale prawie żadne wnioski, które w konsultacjach były zgłaszane, nie zostały uwzględnione. Ogłoszony został plan, który właściwie zawierał elementy, które w ogóle nie były konsultowane.
Protestowałam jako wicemarszałkini zarówno do wojewody, jak i do ministerstwa. Odpowiedź była taka, że on teraz jest uchwalony i dopiero od stycznia 2025 roku będzie można wprowadzać aktualizację. A to jest taki fundament, aby środki europejskie mogły być wydawane. My teraz bardzo intensywnie pracujemy zarówno z Wydziałem Zdrowia Urzędu Wojewódzkiego, ale przede wszystkim z wszystkimi podmiotami medycznymi, z jednostkami samorządu terytorialnego, aby zaktualizowana wersja planu transformacji zawierała wszystkie obszary, w które chcemy inwestować. I dlatego te inwestycje, które mają mieć dofinansowanie ze środków europejskich, będą się odbywały dopiero od przyszłego roku kalendarzowego. To, co jest ważne w tej perspektywie finansowej, to pomoc dla osób, które są pod opieką, czyli ta opieka wytchnieniowa, ale również bardzo duża rola jest położona na szeroko rozumianą decentralizację, ale też, czyli tak mówiąc kolokwialnie, przedtem inwestowaliśmy przede wszystkim w szpitale, teraz w opiekę specjalistyczną, czyli AOS-y oraz w podstawową opiekę medyczną, bo myślę, że sami wiemy, że tutaj potrzeba nam takiego wsparcia, dzięki któremu będziemy lepiej zaopiekowani. To, co dla nas jest również ważne, to nasze już regionalne programy zdrowotne. To, że sprawdził się ostatnio projekt rehabilitacji pokowidowej,
Pani marszałek, zróbmy pauzę, bo czas nam się kończy. Za chwilę ciąg dalszy. Zapraszamy państwa do internetu oczywiście. Proszę zostać z nami. Proszę bardzo, te marsze, programy na poziomie regionalnym oczywiście specjaliści wskazują, że lepiej jest zapobiegać niż leczyć. No, natomiast no, kimś trzeba realizować te programy profilaktyczne, regionalne.
programy profilaktyczne, ale też programy, które zajmują się leczeniem, bo tak jak poprzednio udało nam się zrealizować program rehabilitacji pokowidowej, dzięki któremu ponad 2000 osób uzyskało wsparcie w leczeniu skutków wywołanych chorobą covidową. I tutaj mówimy zarówno o tej rehabilitacji ruchowej, jak i pulmonologicznej, ale również tej związanej z mgłą covidową, czyli z tym, co się dzieje w naszym umyśle. Myślę, że strzałem w dziesiątkę jest przygotowywany przez nas program leczenia bólów kręgosłupa, bo myślę, że pan redaktor się zgodzi z tym, że na to wszyscy narzekamy i to nawet nie wszyscy, którzy tylko w biurach pracują.
No tak, to wszyscy, którzy dużo pracują w biurach i tak.
Myślę, że gdy popatrzymy nawet na dzieci, które spędzają bardzo dużo czasu, czy to w ławkach szkolnych, czy to przed komputerami, tutaj potrzeba nam takiego świadomego działania. Przygotowujemy się właśnie do takiego kompleksowego programu, aby objąć no, nie tylko profilaktykę, ale również leczenie. Potrzeba nie tylko leczenia, ale również kampanii świadomościowej, więc tutaj będziemy na pewno bardzo dużo siły wkładać w to, żeby taki program dla naszego regionu przygotować. To, co mnie bardzo cieszy też, że duży nacisk położony jest na usługi jednodniowe. My mówimy od dawna już o różnych operacjach, które odbywają się w ciągu właściwie jednego dnia, prawda? Pacjent przychodzi, jest operowany i wychodzi, czy to chirurgia dotycząca zabiegów okulistycznych, ale też różnego innego rodzaju. Te wszystkie działania będą wspomagane i tutaj bardzo cieszę się, że to będzie miało miejsce.
Jeszcze jedno pytanie dotyczące nie służby zdrowia, ale też spraw społecznych. Urząd Marszałkowski obserwuje sytuację w Zawadzkiem. No tam będą dosyć duże zwolnienia. Jakieś pole manewru tutaj jest? Coś państwo mogą zrobić dla tych ludzi?
Powiem tak, była to dla nas informacja właściwie taka, która spadła jak grom z jasnego nieba. Zarówno burmistrz Zawadzkiego, jak i nasz Wojewódzki Urząd Pracy, ale Powiatowy Urząd Pracy, nie mieliśmy żadnych informacji na ten temat. Jestem w kontakcie z burmistrzem, dlatego że powiem tak, Wojewódzki Urząd Pracy oczywiście ma jakieś swoje pola działania. Będziemy, powiem tak, zastanawiać się nad tym, co możemy zrobić dla tych pracowników. Mamy tutaj czas zaledwie do września, ale to myślę, że bardzo szybko minie. Cały czas jako jednostka samorządu mamy projekt tak zwanego kształcenia się przez całe życie, czyli oferujemy różnego rodzaju dofinansowania na kursy, na przekwalifikowanie się. W przyszłym tygodniu zaplanowałam spotkanie takie zarówno z burmistrzem, jak i z marszałkiem Ogłazą, który ma pod sobą Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki, jak i z moim dyrektorem Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Myślę, że doprosimy też Powiatowy Urząd Pracy, tak abyśmy wspólnie zastanowili się, jak w najlepszy sposób możemy pomóc pracownikom, którzy będą zwalniani. Na pewno potrzebna nam będzie analiza, ile jest kobiet, ile mężczyzn, jakie mają wykształcenie, co można im zaproponować. Tutaj z jednej strony mamy 400 osób, które pracę będą poszukiwać, ale z drugiej strony cały czas mówimy, że to teraz praca szuka człowieka, więc tak naprawdę myślę, że trochę czasu będziemy musieli poświęcić na to, aby połączyć potencjalnych pracowników z pracodawcami, którzy rąk do pracy szukają.
I przy okazji trzeba będzie im pomóc przetrwać ten trudny okres przejścia, prawda, do innej pracy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Wicemarszałkini województwa opolskiego Zuzanna Donath-Kasiura była dzisiaj naszym gościem.
Dziękuję pięknie, miłego dnia życzę.